Dzień dobry wieczór, kochany człowieku. Jak się masz? Dzisiejszy temat to poddawanie się, ale najprawdopodobniej nie w taki sposób, w jaki myślisz. Dzisiejszy tapping jest troszeczkę inny od naszych poprzednich, ponieważ będę od czasu do czasu używać słowa Bóg, boskość, Stwórca. Więc jeśli masz z tym problem, to może to nie być koniecznie wideo dla Ciebie, albo również możesz wciąż zrobić ten tapping i nie korzystać z tych słów, możesz znaleźć sobie jakiś swój własny zamiennik. Chodzi o to, że bardzo wielu z nas, kontrolerów, chce kontrolować wszystko wokół nas, chce kontrolować nasze życie, nasze zachowanie, zachowanie innych wokół nas, okoliczności tego, co się dzieje na świecie. I nad pewnymi rzeczami, nad pewnymi sytuacjami mamy kontrolę, ale nad bardzo wieloma tej kontroli nie ma wcale. Nagrywam to wideo w 2020. Jesteśmy właśnie w takiej sytuacji, że mamy bardzo mało kontroli nad tym, co się dzieje. Jest w związku z tym dużo lęku, ponieważ wszyscy musieliśmy puścić nasze plany, nasze marzenia, potraciliśmy pracę, nie możemy zaczynać nowej roboty, nie możemy wyjeżdżać w podróże, jakie planowaliśmy. Dlatego mi osobiście wiara w Boga, w jakiś większy plan, w przeznaczenie, że to, co się dzieje, musi się stać, pomaga mi sobie radzić z tym, jak bardzo musiałam zmienić swoje życie i swoje plany. I jeszcze chciałam dodać, że kiedy odnoszę się tutaj do Boga, nie jest to Bóg katolicki, chrześcijański, muzułmański, żaden. Nie musisz mieć żadnej religii, żeby wierzyć w Stwórcę, żeby wierzyć w jakąś większą siłę. I ja osobiście żadną religią nie podążam, a pomimo wszystko mam wiarę w większą jakąś, taką większą siłę, w Stwórcę. Wierzę w Stwórcę. I wcale się tego nie wstydzę, ale nie jestem katoliczką. Jak to by wypadało, nie? I w opisie, co myślę, to Wam nie powiem. <laughs> Bo to nie jest kanał polityczny. Dobrze. Więc tak, jeśli w ogóle nie wiesz, o co chodzi z EFT, z tą techniką, to gdzieś tu albo tu pojawi się zaraz wideo tłumaczące tą technikę, więc może najpierw sobie to obejrzyj. A dla wszystkich, którzy wiedzą, o co chodzi, zaczynamy na karate chop. Bierzemy pełną odpowiedzialność za nasze własne dobre samopoczucie. A zanim to zrobimy, może chcesz zapisać się do kanału. Pomimo tego, że opieram się temu, żeby się poddać, to kocham i akceptuję siebie.
Pomimo tego, że opieram się temu, żeby się poddać, to kocham i szanuję siebie. Pomimo tego, że opieram się temu, żeby się poddać, bo zawsze chcę mieć kontrolę i nie jestem pewna, komu mogę zaufać, wliczając Boga, żeby się mną zaopiekował. Ale pomimo tego, że opieram się temu, żeby się poddać, to decyduję się kompletnie i całkowicie kochać, szanować i akceptować siebie oraz Boga i każdą inną osobę, która przyczynia się do tego oporu. Cały ten opór przed poddaniem się. Poddaję się. Cały ten opór przed poddaniem się. Poddaję się. Nie, nie poddaję się. Nie oddam kontroli. To ja mam kontrolę. Ja nad wszystkim panuję. I jak dotąd mi to wychodzi? Nawet to, na co mam wpływ. Czy tak naprawdę zawsze wszystko wiem? Czy zawsze dobrze się sobą zajmuję? Cały ten strach przed poddaniem się. Cały ten strach przed puszczeniem. Strach przed puszczeniem kontroli. Może czasem patrzę na to wszystko, co się wydarzyło, gdzie sytuacje nie potoczyły się za dobrze. Trudne sytuacje w moim życiu. Może pytam się sama siebie, gdzie był wtedy Bóg? Jak On mógł na to pozwolić? Niby jak ja mam mu się poddać? Nie wydaje mi się, że to dobry pomysł. Ale może te niefartowne sytuacje przydarzyły się, Może przydarzyły się dlatego, bo próbowałam coś kontrolować. Może gdybym się poddała, to nie wydarzyłoby się to. Kontrolowałam to moim niezdrowym myśleniem. I może pomimo tego, że sytuacja wygląda kiepsko, to Stwórca wie, co dla mnie najlepsze. Może jestem w stanie poddać się tej myśli. Może mogę zaufać bardziej. Odpuszczam kontrolę i poddaję się Bogu. Ale to nie oznacza, że wszystko Mu zostawiam. To nie oznacza, że poddaję się kompletnie i nic już nie będę robić. Wcale nie mam na myśli tego, że okej, Boże, to teraz wszystko dla mnie zrobisz, tak? Ponieważ nawet wtedy, kiedy się poddaję, to Bóg da mi znać, co jestem w stanie zrobić. Dostaję inspirację, co dalej. I podejmuję natchnione działanie. Wykonuję swoją część pracy, a resztę zostawiam Bogu. Odpuszczam kontrolę i poddaję się. Oddaję się Bożej woli. Oddaję moje życie przeznaczeniu. Ufam boskiej woli i wierzę, że Bóg mnie kocha. Odpuszczam wszelkie wątpliwości. Uwalniam wszelkie wątpliwości. Mam wiarę. Uwalniam wątpliwości. Ufam. Poddaję się. W ciele, w duchu i umyśle.
Zamknij oczy. Weź głęboki wdech. Otwórz oczy. I jak się czujesz? Czy udało się puścić trochę potrzeby kontroli? Wiem, że ten tapping jest troszeczkę inny od naszych wszystkich innych, ale bardzo wielu z nas ma potrzebę kontrolowania sytuacji, osób, świata, wszystkiego, co się dzieje. Dlatego postanowiłam nagrać też dla Was taki koncept. Jeśli uważasz to wideo za pomocne, to polub je i daj znać w komentarzu, co myślisz na taki trochę kontrowersyjny, prawie że religijny temat. Okay? Pomimo tego, że tutaj nie ma żadnej religii. Tutaj gdzieś wrzucę mój Instagram. No i dziękuję Ci za to, że bierzesz odpowiedzialność za swoje własne dobre samopoczucie. Do zobaczenia wkrótce. Pokój z Wami, kochani.